Ej Wielka Brytanio, pomożesz w wojnie przeciwko Niemcom?
Oczywiście, jeśli się ze mną napijesz herbatki.
Okej. Ej Francjo, pomożesz w wojnie przeciwko Niemcom?
Jasne, jeśli ze mną zjesz bagietkę.
Spoko. Dobra, atakujemy.
Ej, co wy robicie?
Niszczymy cię, jak ty zniszczyłaś Polskę albo księstwo polsko-krakowskie, ale nieważne, oddawaj nam Polskę i jego księstwo.
Haha, debile, wymyślicie, że mnie pokonacie, nigdy wam nie oddam Polski, ani tego jego ksiestewka.
Ok, to sami sobie odzyskamy Polskę.
No chyba nie to pasłowacjo i pozdrów ode mnie bab.
Oj, nie damy się tak łatwo.
Dobra, ostatnie słowa?
Tak, moje ostatnie życzenie to, żebyś mnie nie niszczył.
O kurwa, tego nie przemyślałem, no dobra.
Serio?
Nie no, żartuję, dawaj te tereny.